Hmm. Czuję, że coś jest nie tak. Czuję, że miałem coś zrobić. Ale zapomniałem co. To ci ja film miałem kurwa nagrać! Witam was jebani idioci i kaleki intelektualne, z tej strony was nienawidzony youtuber. Ale dawno tego nie robiłem. Dziwny. To ci ja sobie teraz dopiero przypomniałem, jest kurwa osiemnasta dziewiętnaście, dwudziesty trzeci luty dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ja se teraz przypomniałem, jutro update Ultrakill wychodzi, a ja miałem nagrać film. Ja miałem o tym jeszcze jeden film nagrać. Jak parę miesięcy temu, już w sumie w chuj miesięcy temu, nagrałem film, czy update Ultrakill ma sens, czy ten revamp poziomów ma sens. Odpowiadając na pytanie z tego filmu, tak kurwa ma. Ma ogromny sens i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym. W, spróbuję dwadzieścia minut streścić mniej więcej, o co chodzi w tym update'cie, co się w nim będzie znajdować i dlaczego uważam, że ten update jest zajebisty i dlaczego cieszę się, że moje F P S-y podskoczą diametralnie. No to przechodzimy do oglądania. Intro. Na wstępie pragnąłbym zaznaczyć. Pierwszą część materiału będę skupiał wyłącznie na tym, co Hakita wrzucał na swój kanał na YouTubie. Druga część skupi się na rzeczach, które znajdują się na Twitterze, zarówno oficjalnym Twitterze Ultrakill, jak i na Twitterze Dave'a, właściciela studia New Blood Games, studia, które jest odpowiedzialne za wydanie Ultrakill. Czemu akurat z jego konta? No bo ostatnio zaczął nam tam trochę teasować, wstawiając różne zdjęcia, na przykład wczoraj, czy tam przedwczoraj, zakładając, że ten film wyjdzie dwudziestego trzeciego, zateasował nam, jak wygląda Gluttony. I pod koniec zobaczycie, że z najbrzydszej warstwy stało się jedną z najładniejszych. Pierwszym filmem, który Hakita udostępnił, jest Ultrakill osiemdziesiąt cztery Revisiting Heart of the Sunrise. W tym filmie w opisie jest zaznaczone, że Hakita postanawia, że w trakcie kiedy programiści są zajęci rewrite'em kodu przeciwników, on oraz Victoria robią wizualne update'y starych poziomów.
Zapamiętajcie tutaj określenie starych poziomów, bo później okaże się, że to jest chuja, a nie tylko stare poziomy. Można tutaj zobaczyć, jak na przykład drzewka wyglądają ładniej, jak ekrany zamiast pustki pokazują tam w tle jakieś też drzewka. Ogólnie cały poziom wygląda, bardziej jest zbliżony wyglądem do Violence, w sensie wykonaniem tego, że ładne, wow, zajebiste. I tu chciałbym rzucić ciekawostkę. Hakita celowo Limbo zrobił tak paskudnie wyglądające kiedyś, żeby pokazywało to sztuczność, żeby to wyglądało bardzo sztucznie. Żeby to pokazywało, że Limbo ma być sztucznym niebem, którym grzesznicy cierpią katusze psychiczne. Że sobie wyobrażali, jak mogli żyć, że łe, gdybyśmy tylko nie zgrzeszyli, no kurwa, ale byśmy mieli ładnie w tym niebie, ola Boga. Przejdźmy do drugiej warstwy, bo w Limbo nie ma w sumie za bardzo co mówić. Ale zaraz, zaraz, chwileczkę. Zanim przejdziemy do drugiej warstwy, musimy sobie omówić jeszcze jedną ważną sprawę. Ultrakill osiemdziesiąt pięć Revisiting a One Machine Army. W moim filmie dotyczącym, czy ten update ma sens, spekulowałem, czy Prelude dostanie remake, czy nie dostanie remake'u, ale się kurwa zdziwiłem, jak następny film to już był remake Prelude'u. Konkretnie poziom zero cztery, który, no bądźmy szczerzy, to jest najgorszy poziom w Ultrakill. Nie no, ludzie powiedzą, że Lewiatan jest najgorszy. Nie, zero cztery. To był zapychacz. Zapychacz, żeby Prelude miał pięć poziomów. Ale teraz przynajmniej wygląda to ładnie. Są takie efekty pary, są komory chłodzące. Przez chwilę nie, nie wiedziałem, jak to powiedzieć. Cooling chamber. I w sumie takie tłoki jeszcze na początku widać. Dużo nie mogę powiedzieć o tym poziomie, tak to się nic nie zmieniło, tylko te efekty. Więc możemy przejść już dalej w sumie do Ultrakill osiemdziesiąt sześć. Ultrakill osiemdziesiąt sześć Revisiting Cerberus. Tutaj widać już większe zmiany niż tylko wizualne jakieś, że inaczej kolorki wyglądają. Ale co do wizualnych zmian, lawa wygląda w tym poziomie, jakby miała rozjebać mi mój procesor. Moja biedna i trójka pięć tysięcy pięć U, na której muszę żyć, bo nie stać mnie kurwa na lepszy sprzęt, gdyby nie to, że rewrite przeciwników się dzieje, o którym powiemy później, to by wyjebała, wyjebała kompletnie w powietrze, żebym kurwa nie miał tego laptopa. Ale przechodząc do normalnych zmian, nie żeby to nie była normalna zmiana. Cerberusy mają nowe animacje. Są bardziej sztywne, żeby bardziej pasowały do statu, do posągów. Oprócz tego jeszcze nasze kroki się zmieniają, ich dźwięk konkretnie, zależnie od tego, po jakim materiale chodzimy, czy to piasek, trawa, metal, woda, lód, ogień. No nie żebyśmy mieli lód.
A może tak naprawdę mamy loot w Ultrakill? Wyczekujcie Ultrakill dziewięćdziesiąt. Co mogę więcej powiedzieć? No tłoki mają jeszcze takie dźwięki pary zanim uderzą i to w sumie wszystkie zmiany, więc możemy przejść dalej. To Ultrakill osiemdziesiąt siedem. Wkraczamy do drugiej warstwy. Ja pierdolę, jak ja to zobaczyłem, to ja przysięgam, wyjebało mnie z kapci. Ultrakill osiemdziesiąt siedem. Revisiting Bridge Burner. Zawsze słyszałem krytykę tego, jak wygląda miasto w Last, tam na dole. Że no co to ma kurwa być, no przysięgam, Hakita, coś ty odjebał. To, co teraz Hakita odjebał, to już jest naprawdę wyższy poziom. Jednym dźwigiem możemy nawet sterować tym, żeby dotrzeć do sekretu. No oprócz tego nie ma tu żadnych zmian, tu teraz zaczynają się głównie wizualne. Kurwa, ale mi się podoba to miasto, no jaram się jak pokurwion na jut-, na jutro, no jaram się jak pojebany. No ja nie mogę na miejscu usiedzieć. Dobra, przejdźmy do Ultrakill osiemdziesiąt osiem i waszej najbardziej znienawidzonej warstwy, czyli głód. Obżerstwo, kurwa, nie głód. Chyba druga najładniej wyglądająca warstwa w-, z wszystkich filmów, które do tej pory dostaliśmy. Ultrakill osiemdziesiąt osiem Revisiting Belly of the Beast. Wygląda kurwa ohydnie w dobrym tego słowa znaczeniu, tak jak powinno. Dobra, zacznijmy od początku. Spadając do elewatora widzimy, że został zmieniony. Mamy nowe elewatory. Project Purgatorio zrobiło to szybciej. Ale mniejsza z tym. Te kurwa dźwięki, kiedy chodzisz po flakach, te oczy na ścianach. Ja pierdolę, jeszcze pod koniec jak teasują ten pomieszczenie, gdzie były tylko schody. A teraz chodzisz po jebanym kręgosłupie, no. Powiedzcie mi, że to nie jest piękne, no powiedzcie mi, że to nie wygląda świetnie. Hakita, dziękuję ci za to. Kurwa. Nareszcie Gluttony wygląda dobrze. Do Gluttony jeszcze potem przejdziemy, a teraz przejdźmy do w sumie najbardziej szokującej rzeczy do tej pory. Do tej pory. Nareszcie plotki zostały zdementowane. Ci, którzy mówili, że Greed dostanie remake, byli uważani za lamusów. A potem dnia, kurwa, na YouTubie nie piszę, którego to jest dnia. Dwa miesiące temu, prawie trzy.
Ultrakill osiemdziesiąt dziewięć Revisiting Goddamn the Sun. Hakita wypuścił film, który pokazał, że Greed dostaje remake. Remake'iem tego bym kurwa nie nazwał, bo dosłownie prawie że nic tu się nie zmienia. Może kilka rzeczy tam dodał. Nie jestem w stanie znaleźć teraz wiadomości, ale mówił gdzieś, że piesek będzie miał taki sam efekt pary, jaki mieliśmy w zero cztery w trailerze. I zapomniałem wspomnieć przy okazji przy Gluttony, terminale też są przerobione. Ale do tego też tam zaś dotrzemy. I no, to nie mogę tu dużo powiedzieć, bo oprócz tego, że było śmieszne nawiązanie do Terminatora pod koniec, to nic się dosłownie nie zmienia. A teraz przejdźmy do największego szokera, jaki wyszedł. Następny film, który Hakita wypuścił, odwrócił całe community do góry nogami dwa razy, żeby stali dalej na nogach. To zdanie nie miało żadnego sensu, jak ten film. Ale cały sens ma to, co zobaczymy zaraz. Pamiętacie, kiedy mówiłem, że może mamy loot w Ultrakill? Ultrakill dziewięćdziesiąt. Prelude Encore. Poziomy Encore są remixami pomieszczeń z danej warstwy, w tym przypadku Prelude, chociaż nie jest to warstwa, ale jebać to. Są zlepkiem wszystkich poziomów złączone w jedno. Aczkolwiek widzę to na logikę tylko w Prelude. W innych warstwach Hakita musiałby sporo pododawać, na przykład w Limbo. Skoro mowa o Limbo, to zaraz usłyszycie coś fajnego. O, tu już, tu już mi pokazuje nagle kurwa datę, a nie two months ago. Grudzień dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wyjebało mnie z kapci kompletnie. Nie dowierzałem, co ja widzę. Dostajemy nowe poziomy, to nie będzie tylko update wizualny, mamy też nowe poziomy. Jaram się jak pokurwion. I ktoś spytał Hakitę, czy te poziomy mają w sobie jakiś lore? I Hakita powiedział, że przecież na filmie jest lore. I spróbuję szybko wyjaśnić to w taki sposób, w jaki ja to zrozumiałem. W wyniku wielkiej wojny, którą za długo byłoby teraz tłumaczyć, cała ziemia zamarzła, bo słońce zostało zasłonięte przez chmury stworzone z pyłu, który się unosił w powietrzu przez te wybuchy i takie tam. Mogę teraz pierdolić kocopoły, ale zaufajcie mi, trust me, moje źródło włosy Pazdana. A jako że rozjebaliśmy cały Prelude i sobie piekło zabiło tam każdego, to zamarzło wszystko. Nie ma już tam żadnej energii, dlatego wszystko zamarzło. I taka jest moja teoria, jaki tu jest lore w tym Prelude Encore. Oraz mam teorię, że pod koniec będzie walka ze Something Wicked. Wiecie co, jeśli... Jeśli update tak dobrze zoptymalizuje grę, że ja będę mógł wam to nagrać. Całe moje podejście, jak gram ten update, nagrywam za jednym zamachem. Robię, robię nowego save'a, gdzie od zero jeden do kurwa siedem cztery gram, łącznie z Prime Sanctum i te dwa encory. I zobaczymy razem, czy będzie, czy faktycznie mam rację. Ale czekaj, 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 wait, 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 wait. Encory, a nie encore? No właśnie. Idźmy dalej.
Odchodzimy tutaj od standardu nazywania odcinków Ultrakill liczba An Absence. Ultrakill jeden E Team. Z dupy, zupełnie znikąd, kompletnie. Nagle Hakita postanowił, że wypuści muzykę, która będzie grała w jeden E. I powiem wam szczerze, to jest jak na razie jeden z moich ulubionych soundtracków. Może brzmi trochę jak Runaway i brzmi trochę jak halloweenowa piosenka, ale ma w sobie to coś, co mnie przyciąga. Czy ten fotel przestanie mi kurwa skrzypić do chuja? Próbuję nagrywać tutaj, a ciągle tylko słychać. Ja pierdolę! O kurwa! Nie mogę wam powiedzieć dużo o jeden E. Mogę jedynie powiedzieć, jak myślę, że będzie to wyglądało. Będzie to normalne limbo, z tym, że ekrany będą mrygać i w pewnym momencie jeden z nich się zniszczy. I wejdziemy przez niego do środka wielkiego ośrodka. Rym nie był zamierzony. Wejdziemy w, do wielkiego ośrodka, który jest odpowiedzialny za wyświetlanie tego fałszywego nieba. I tam w środku też może być jakiś boss fight z kimś. Nie wiem. Filth Prime boss fight. To by było dopiero. Ale dobra, nie mogę dużo powiedzieć o jeden E. Więc lećmy dalej do ostatniego filmu na YouTubie. Ultrakill dziewięćdziesiąt jeden Revisiting Waves of the Starless Sea. Szczerze, poziom, który bardzo lubię. Podoba mi się, że przez połowę poziomu nie słychać żadnej muzyki, a potem jak pojawia się statek, to słychać He's the Light in my Darkness, jeżeli się nie mylę, nazywa się track. Hakita wyjaśnił, co się zmienia w tym poziomie dosłownie na filmie, więc zobaczcie sobie, no, latarnia świeci, wow, nowy deszcz. To akurat mi się podoba. I to, że ogólnie poziom wydaje się ciemniejszy, że chmury wydają się ciemniejsze. Normalnie pięć dwa wydawało mi się trochę za jasne, ale teraz jest pik. I to jest ostatni film na YouTubie, jaki do tej pory dostaliśmy, chyba że nagle w trakcie montowania wyjdzie trailer. A o trailerze też coś powiem potem. Teraz przejdziemy do drugiej sekcji filmu, czyli posty na Twitterze. Z wiadomych przyczyn pominę tutaj tweety, które po prostu repostują filmy z YouTube'a. Skupimy się tutaj na tych rzeczach, których nie pokazał nam Hakita na YouTubie. Na samym początku zostały udostępnione trzy rzeczy z Limbo. Mianowicie Screens jeden dwa, Screens jeden trzy oraz filmik, który pokazuje nową lawę.
I to, jak bardzo ona potrafi rozpierdolić komuś system. Potem dostaliśmy dwa zdjęcia z zero dwa The Meat Grinder w Preludzie, które pokazują też takie niewielkie zmiany, które tam się dzieją. Następnie dostaliśmy dwa zdjęcia pokazujące zmianę dla osób, które mają... Zapomniałem nazwy tej choroby. Nie widzą kolorów poprawnie. Mianowicie czaszki mają teraz znaczki, które odwzorowywane są na piedestałach. Potem takie małe rzeczy, dosłownie nowe terminale, nowe te ekrany na wagonikach i na krejnie, nowe ekrany w jeden S. Ta zmiana ogólnie trochę wkurzyła ludzi z tego, co widziałem, bo nie podoba im się, jak to wygląda. Potem nadeszła zmiana. Nie chce mi się tutaj pobierać filmu, więc po prostu screena robię. Feedbacker ma remodel. I z tego, co słyszałem, to też kilka broni, na przykład Rail Cannon, mają być ruszone, mają mieć remodel. Taka jedna zmiana, która moim zdaniem gówno zmieni, to rework schizmów. Mianowicie ich ataki, jak wystrzelają je, są połączone taką... Powiedzmy, że to jest linia, nie wiem, jak to ująć. Są połączone i jak przez to przejdziemy, to obrywamy. Następne cztery zdjęcia bardzo mi się podobają ogólnie. Przedstawiają pięć trzy, co pokazało, że R A F też zostało ruszone i to jest też bardzo fajna rzecz. To oznacza, że możemy mieć zmienione pięć jeden, które moim zdaniem jest najbardziej takim meh wyglądającym poziomem. Jak na to patrzę, to myślę sobie takie meh, wyjebane. Następne zdjęcia, które dostaliśmy, pokazują zmianę w fizyce krwi. Otóż nie wiem, czy kojarzycie, czasami, głównie w Cybergrindzie się tak u mnie działo, krew potrafiła wystawać poza ścianę. Jakby lepiła się do niewidzialnej ściany. Otóż teraz cały model tego został zmieniony. Cały sposób przylepiania się krwi został zmieniony i zrobiony od zera. I ostatnią do tej pory rzeczą udostępnioną na oficjalnym Twitterze Ultrakill są zmiany w Herezji. Nie będę wam pokazywał screenów z starymi tymi poziomami, bo tutaj też dali, jak widzicie, zapis new, był jeszcze old, no ale jak graliście w... Weszliście na ten film, bo graliście w Ultrakill, ok? Wiecie, jak to wygląda. Ja wam tego nie będę pokazywał. Zanim przejdziemy do najbardziej ekscytującej części do tej pory, szybka rzecz, o której zapomniałem wspomnieć. Otóż cały ten wizualny update jest spowodowany tym, że Hakita, mając pomysł na nowego przeciwnika do Fraud albo nową mechanikę Fraud, musi przerobić cały kod przeciwników. Krótko mówiąc, kod przeciwników był tak rozjebany, że po naprawieniu go Wiktoria powiedziała, że dostała boosta plus sto dwadzieścia F P S-ów. Zaczęli Enemy A I Rewrite. I zajęło to tak długo, że Hakita w tym czasie postanowił, że będzie wizualnie przerabiał stare poziomy, żeby wyglądały po prostu lepiej. Dużo wam nie mogę o tym powiedzieć, bo nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Peter udostępnił jedynie film i z tego, co widzę, to wygląda to trochę jakby montowanie filmu.
Tak jakbyśmy montowali jakiś film w Filmorze Addon Primar, post dla kumatych. A teraz przejdźmy do Dave'a. Szczerze mówiąc, chciałem pominąć tutaj wszystkie zdjęcia, które Dave wstawiał ze zwykłych poziomów, bo tam coś wstawił z zero dwa na przykład, coś tam wstawił z dwa jeden, dwa trzy, ale pomyślałem, że zostawię tylko dwa zdjęcia, które udostępni poziomów i są to zdjęcia z wczoraj, które pokazują Gluttony, żebyście zobaczyli jeszcze bardziej, jaki potężny glow up Gluttony przeszło. Ja jestem naprawdę w szoku, jak Hakita polepszył tą warstwę. Ale dobra, nie o tym mówię. Otóż trailer został skończony. Prawdopodobnie dziś, w co wątpię, albo jutro dostaniemy oficjalny trailer do update'u. I teraz są dwie opcje. Albo będzie to trailer wypuszczony razem z update'em, jak na przykład było z wypuszczeniem Violence, gdzie Hakita wypuścił trailer Violence is Out, albo to będzie trailer, który powie nam, że update wyjdzie w dany dzień tygodnia następnego. I wątpię, że zrobią to drugie, bo tak by wkurwili całe community tym, bo ludzie już dostają pierdolca, że czekamy dziewięć miesięcy na update. Ale to, o czym najbardziej chciałem powiedzieć, to to, że trailer jest skończony, co oznacza, że skończyli cały revamp. Wszystko jest zrobione i teraz tylko czeka, żeby to wypuścić. I to jak chuj będzie dwudziestego czwartego luty. Mamy to za sobą. Przepraszam was, że musieliście tyle czekać, kiedy obiecałem wam film o revampie. Dosłownie kiedy pierwszy film o revampie wyszedł na kanale Hakity, a wypuszczam go dopiero kiedy... Ja nawet nie wiem, czy ja nie wypuszczę tego, jak już update wyjdzie. Bo może mi to tyle zająć. Jak tak, to wtedy po prostu usunę ten film, ale jak już mówiłem, przepraszam. Jeśli ten update sprawi, że Ultrakill będę w stanie nagrywać normalnie no O B S-em, obiecuję wam, z-, będę nagrywał filmy z Ultrakill. Czy to customowe poziomy, czy po prostu zwykłe poziomy. Będzie to coś innego niż te stare Pinos Prime albo Red Squirrel Looking Ach Motherfucker Rematch. I no, czekamy od dziewięciu miesięcy na ten update. Od bodajże czerwca albo lipca zeszłego roku. I nareszcie starzy gracze będą pamiętali jeszcze, jak na przykład fatalnie wyglądało Gluttony albo sztucznie wyglądało Limbo. A nowi gracze będą jebani za to, że e, ty tam jesteś chuja, ja grałem jeszcze zanim była lepsza grafika. Chciałem wam podziękować za oglądanie tego filmu. Łapkujcie, subujcie, dzwonkujcie, napieprzajcie łbem w ścianę i wyruchajcie żonę sąsiada. Mówił do was dziwny. To tyle. Cześć.